Co to był start w Baja Poland? Jakbyś jeszcze pokrótce podsumował tą imprezę?
No bardzo ciekawa dyscyplina sportu w ogóle jako taka. Odcinki dwieście kilometrów, praktycznie bardzo podobne do rajdu Polski czy rajdu warmińskiego w lesie, wąsko, szutrowo, dużo bardziej wybijająco. No i jechane bez opisu. To jest bardzo ciekawy sport. Okazuje się, że z małym doświadczeniem da się auto łamać na szutrze przed zakrętem, wychodzić na prostych kołach, mimo że się nie ma opisu. Już taki dość dobry feeling się zyskuje. My oczywiście zrobiliśmy mnóstwo błędów, a mimo to czas był niezły. Myślę, że jesteśmy dość sprawni na szybkich partiach, że tracimy troszeczkę powiedzmy na nawigacji czy na jakichś takich technicznych, terenowych partiach, ale jakoś sobie daliśmy radę.
Jak się odnalazłeś w tej fabrycznej Toyocie?
No bardzo szybko się odnalazłem. To jest auto, które prowadzi się bardzo podobnie do auta S dwa tysiące. To jest niewiarygodne, że coś, co wygląda na tak duże, bo to jest wszystko laminat na klatce bezpieczeństwa, coś, co wygląda na tak duże, może się prowadzić tak zwinnie, prawie tak zwinnie jak autko S dwa tysiące. No mocy jest dużo więcej, dużo większy silnik, z dołu ciągnie, więc tutaj na przykład jak kręcimy się oberki jakieś dookoła, żeby pocieszyć publiczność, to, to jest to dużo łatwiej zrobić niż małym S dwa tysiące. Więc w aucie się bardzo szybko odnaleźliśmy.
Pokazałeś, że do mety odcinka można dojechać połową samochodu. Mam na myśli przygodę z Baja Poland.
To połową, tutaj dużo mniejszą częścią, jeżeli to bierzemy za samochód, bo to, co odpadło, czyli tylne burty udające tak naprawdę pakę pick-upa, to wszystko jest laminat poprzyczepiany chyba na taśmę klejącą, bo wiem, że jeden bok no nam po pięciu kilometrach odpadł. Nie trzeba nawet o nic zahaczać. To jest naprawdę klatka bezpieczeństwa oklejona papierem. No i to odpada, no ma prawo odpaść, nie? <laughs> Nie jest potrzebne do tego, żeby szybko i sprawnie jechać.
Czy start tą Toyotą to jest jakaś zapowiedź startów w Dakarze?
Fajnie by było, jakbym Dakar pojechał, ale na razie mamy takie starty mieszane, bo teraz jadę warmiński i polski Peugeotem, potem jadę Maroko znowu tym autkiem, czyli na razie mamy taki mieszany kalendarz. O Dakarze jeszcze nie zapadła żadna finalna decyzja, wiadomo, że fajnie byłoby pojechać, bo to jest niesamowite wydarzenie, ale nie ma jeszcze finalnych decyzji żadnych.
Właśnie uprzedziłeś moje pytanie o warmiński, o rajd y, polski. Dawno już nie było ciebie na O S-ach.
Tak.
Dlaczego?
A różne rzeczy musiałem porobić, takie troszeczkę trzeba było spauzować. Teraz wracamy bardzo dobrze przygotowanym Peugeotem. Myślę, że dla mnie to, to ja się nie mogę tego doczekać. To jazda po szutrze na rajdzie Polski czy warmińskim, po pięknych trasach, autkiem, które naprawdę daje frajdę z jazdy, no coś niesamowitego.
Dużo zamierzasz jeszcze potestować przed tymi dwiema imprezami w ciągu tych najbliższych dwóch tygodni?
Mamy chyba dwa dni testowe, ale ja tam mogę teoretycznie przed obydwoma rajdami w sumie zrobić sto kilometrów, więc to nie jest jakaś żadna super bomba powiedzmy, ale Myślę, że po trzech sezonach spędzonych na dość dobrym poziomie w tym Peugeocie, to ja dużo więcej nie potrzebuję, żeby się rozjeździć na dobrym poziomie, pojechać obydwa rajdy.